Łącznie ponad milion czterysta tysięcy złotych trafi do jedenastu samorządów z terenów powiatu konińskiego. Dzięki tym środkom poszczególne gminy będą mogły wybudować lub przebudować istniejące już drogi dojazdowe do pól uprawnych w ramach programu ochrony gruntów rolnych.
To są środki w wysokości od stu czternastu do stu trzydziestu siedmiu tysięcy złotych, w zależności od dochodu gminy na mieszk-, w przeliczeniu na mieszkańca. Może to nie są bardzo duże środki, ale one, y, są łatwe w pozyskaniu i przede wszystkim służą na budowę dróg w tych r-, miejscowościach oddalonych od centrów, y, prowadzących, te drogi prowadzą często do pól, do pojedynczych zabudowań, a więc w ten sposób wyrównujemy szanse tym, którzy, y, mieszkają poza centrami dużych miejscowości.
Do gminy Rzgów trafi sto trzydzieści siedem tysięcy złotych dofinansowania.
Na realizację zadania w miejscowości Zarzew jest to co prawda odcinek drogi powiatowej, natomiast jest już w naszym użyczeniu, jest zrobiona dokumentacja. Jeżeli nic nie przeszkodzi, to od razu po świętach zabieramy się za przetarg, oby go jak najszybciej rozstrzygnąć. No i myślę jeszcze to zadanie spokojnie po wakacjach od razu zacząć realizować.
Kolejne drogi z programu ochrony gruntów rolnych powstaną także na terenie gminy Wierzbinek i gminy Stare Miasto.
Jeśli chodzi o gminę Wierzbinek, to będą przeznaczone na budowę drogi w sołectwie Stara Ruda w stronę yy, Żółwieńca. Będzie tam budowana droga. Już w zeszłym roku rozpoczęliśmy budowę, gdyż w przypadku zamknięcia mostu za rok przebudowy mostu w Ślesinie będzie to po części dla naszych mieszkańców droga objazdowa.
Pieniądze, które otrzymaliśmy dzisiaj tutaj od pana marszałka, przeznaczymy na kolejne drogi dojazdowe do gruntów rolnych. Tutaj akurat jest ta kwota powyżej tam stu czternastu tysięcy złotych i te pieniądze przeznaczymy na drogi w obrębie Kręgoli.
Dofinansowanie na zakup sadzonek drzew miododajnych otrzymała gmina Skulsk.
Ja zachęcam, żeby z tego korzystać, bo jest taka możliwość i myślimy w ten sposób perspektywicznie o ochronie środowiska, o przyszłości. Myślę, że warto.
Wsparcie na budowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych otrzymają sto sześćdziesiąt cztery wielkopolskie samorządy.